Cześć, jeżeli podobają Ci się moje filmy, to nie zapomnij o łapce w górze i subskrypcji na dole, żeby nie pominąć kolejnych filmów. Cześć! Co tu się k***a dzieje? Czemu te drzewa... Czemu tu... Ja nie wiem, tu się czasoprzestrzeń zgubiła? Chyba. Co to? The pride of a lion is granted only to those who choose the path of trails. Ok. Okej. A mogę to wziąć? Nie. Mhm. To spieprzam. No jak mi otworzyło drzwi, każe wypalać. O! Mimo na zewnątrz. Nice. What now? A, mogłem popatrzeć na jakieś ulepszenie, jeżeli się da, żeby sprinta sobie odblokować. Ty, przecież to jest znak z aptek i z greckiej mitologii, jak dobrze pamiętam, Hermesa? Resembles to the staff of the Herm. Mówiłem! Znak alchemii. Can feel some kind of mysterious force. Tak, dwa. Jedi się znalazł. But I just can't quite understand it. Czego ty nie rozumiesz? To co? Jakiś wir. States with the lion heart and thou shalt receive the pride of life. Ja pierdolę, znowu jakieś lewie zagadki. Wypierdalam stąd. Szkoda. Myślałem, że tam zjadę na dół czy coś. Nie prowokuj mnie. Out? Out reference? Ty, czekaj, co jest, panie tak? Do morza mnie wyjebało. Ruch, what the fuck? Mogę tu... Ej! HP mi zjada! Nie, no kurwa. Nie ten guzik. Can I go... Aha, o, kurwa. Ała? Ała w chuj.
Can I get up? Pierdalać stąd? Like... The fuck was that? Czekajcie, ja spróbuję. Weapon. Shotgun. Tak. Rozumiem. A. Tak to wygląda. I że mogę sobie tego. A memento of Dante's father Sparta. Laser use the possess lightning speed. To dlatego jestem jakiś ale kurwa dziwnym demonem. To jasne. Czekaj, co to była za mapa? Wróćmy do tego. Mogę jakoś... O. Co to jest to żółte? Że tam mam się udać? Zobaczymy. I guess mogę to teraz wziąć. Mamy pieczęć Leona, w sensie lwa. I nasz instynkt Spidermana coś wyczuł. What the fuck is that? Robi pająk z lawy? That was she said!
What a big surprise. I hope for your sake you got something inside that big body of yours.
Kurwa, nie wyszło. A, okej. Well, shit happened. Dobra, jebać. Nie wiem, jak mam się przez niego przebić, kurwa, przez ten pancerz. Chyba od góry może. A, od góry też jest pokryty, kurwa. Czyli muszę w twarz stricte celować. Dziwnie obracać kamerą. Ała!
Czy ja mam jakiekolwiek? Nie mam. Amulet. Memento of Dante's mother in the back of the Virgil and Dante. Aha, no kurwa i tyle. Super. Czyli ni chuja nie mam jak się uleczyć. Ale mam za to jak zginąć, okej. Quite not nice. Mamy złotego orba, który pozwoli nam wrócić jeszcze raz do tego samego. Dobra, pomija. Nie mogę pominąć. Super, amulet. Dobra, idę po to jeszcze raz. Pomijam cutscenkę, spróbuję jeszcze raz. Mam nadzieję, że tym razem się nie wyjebie jak debil. Widać hub? Dobra, widać. Lecimy od razu. Dobra, aha, nie mogę w ten sposób. A mogę? Dobra, teraz mogę. Dobra. To jest pewna taktyka, ale szkoda, że nie udało się go zone-shotować. Ojej, ojej, hamuj się. Dobre też to, że w pewnym sensie się ten shotgun przez to, że ma taki rozrzut, to jakoś się... O kurwa. Jezu, już myślałem, że utknąłem. Dość szybki jest. Ej! I bije dość sporo obrażenia. Not gonna lie. Ja czy będę mógł sobie ulepszyć pasek zdrowia? Mam nadzieję, że tak. No, podejdź do mnie. Ej, a się tu zbugowało, o co chodzi? Dobra. Ej, no nie zabiłem go. Miał jeszcze trochę zdrowia, halo. Pieprzone pająki. Gross. Chyba te drzwi. A, mission complete. Dobra, to White XD. A, dostałem C. No dobra, bo raz zginąłem, ja p***dolę.